Jakie emocje towarzyszą otwarciu nowego boiska na Chemiku?
No, nie ukrywam, że jest to chyba najważniejsze wydarzenie w historii klubu od momentu powstania sekcji piłki zdecydowanie, tak? Ponieważ obiekt powstał jakby w czynie społecznym przez mieszkańców Wyżyn budowany i to jest jakby pierwsza zmiana od samego początku klubu na korzyść chyba tak na tym obiekcie. Jest to dopiero początek zmian, będzie drugie boisko z naturalną trawą. No my się cieszymy, bo to pozwala robić to, do czego klub jest jakby powołany, czyli szkolić młodzież na jeszcze lepszym poziomie.
Jako osoba związana ze sportem, żałuje pan, że w Bydgoszczy jest tak mało pełnowymiarowych boisk do piłki?
Znaczy, czy jest ich mało? My jako klub udowadnialiśmy wiele lat, że można na piasku, że tak powiem, wychować zdolnych piłkarzy. W związku z czym nie przekłada się to bezpośrednio na wynik, ale oczywiście im więcej, tym lepiej i myślę, że następne lata przyniosą nam kolejne boiska, taką mam nadzieję i za to trzymam kciuki.
Nowe sztuczne boisko rozwiąże problem treningów wszystkich drużyn na głównej płycie?
Zdecydowanie pomoże w rozwiązaniu tego problemu. Boisko główne zostanie odciążone, pozwoli na treningi no nawet w tym okresie zimowym oraz późno jesiennym, kiedy boisko jest przemoknięte. Na pewno w dużej mierze tak. Nie w 100%, ale w dużej mierze na pewno tak.
Zimą będziecie wykorzystywać boisko na cele sparingów, czy także będziecie starali się wypożyczać te boisko innym drużynom?
To znaczy my zawsze, tak powiem, nie ukrywam, że duże pieniądze płaciliśmy za to, aby móc grać na innych sztucznych boiskach. My bardzo chętnie zapraszamy inne zespoły, by grali z nami sparingi, ale jeżeli znajdzie się wolny grafik, to oczywiście mogą rozgrywać swoje mecze także u nas dla dobra jakby piłki w całym regionie.
Jaki był łączny koszt wybudowy tego boiska, skąd pochodziły środki?
Środki były w całości z budżetu miasta Bydgoszczy, było to 3,8 miliona złotych.
W zeszłym roku była wyremontowana hala, w tym roku powstało pełnowymiarowe boisko. Wspomniał pan, że będzie budowane kolejne. Zapewne w planach macie kolejne inwestycje.
Znaczy na tym musimy się skupić na dokończenie tego drugiego boiska z naturalną trawą oraz tak naprawdę ten etap, czyli budowa trybuny przy tym boisku z naturalną trawą, ponieważ na to środki jeszcze nie są zatwierdzone i jest to jeszcze na razie dużo trudniejsza sprawa. Dlatego najbliższy cel po boisku drugim jest trybuna przy tym boisku.
Ciężko jest pozyskiwać środki finansowe na budowę i funkcjonowanie drużyny, innych drużyn też.
Znaczy, no powiem tak, no w Bydgoszczy, że tak powiem, mamy urodzaj klubów sportowych i każdy chce, że tak powiem, jak najwięcej dla siebie. No, skuteczny lobbying pod tym względem jest bardzo ważny. Ja się cieszę, że to są tego typu inwestycje, bo jestem zwolennikiem, aby środki publiczne szły w obiekty sportowe, a nie w 99% budżetów jakby przejadanych przez kluby w trakcie normalnego roku. Uważam, że 50% to jest maksimum, jakie miasto powinno ułożyć klubom sportowym na bieżące funkcjonowanie, a wiadomo, że tak we wszystkich klubach nie jest.
W najbliższym czasie jest możliwa jakaś dotacja od miasta?
To znaczy my otrzymujemy środki na szkolenie młodzieży, z których jesteśmy zadowoleni. No też znamy jakby swoje miejsce w szeregu, wiemy, że jest mocniejszy i troszeczkę większy od nas Zawisza. No i środki na poziom trzeciej ligi mamy wystarczające. Jeżeli byśmy byli się o jakieś tam wyższe cele, to na pewno mam taką nadzieję, że nikt by nas nie pozostawił wtedy.
Przechodząc do strony czysto sportowej, zarząd jest zadowolony z postawy piłkarzy w trzeciej lidze?
Ja powiedziałem przed sezonem, że celem jest każdy, każdy punkt, bo tak naprawdę liga była nieobliczalna i ciężko było przewidzieć cokolwiek przed tym sezonem. Na pewno szkoda straconych punktów zespołami, które były w zasięgu ręki, ale na ten moment myślę, że jest to ocena na czwórkę. Na czwórkę w pewnym momencie była szansa na piątkę, ale no wpadki z zespołami teoretycznie słabszymi to troszeczkę zniweczyły. Łatwiej byłoby się pogodzić z porażkami, gdybyśmy naprawdę byli wyraźnie słabsi, a zdarzają nam się na mecze, gdzie widać, że nie jesteśmy słabsi, a jednak przegrywamy przez brak doświadczenia.